Jeśli masz na imię Zuzanna, łączysz w sobie wiele pozytywnych cech. Jesteś jednocześnie pewna siebie, świadoma swojej wartości, a także wrażliwa, empatyczna i uczynna. Nigdy nie skrzywdzisz nikogo specjalnie, a jeśli ktoś poczuje się przez ciebie zraniony, to na pewno postarasz się to naprawić.
Jeśli masz na imię Agnieszka, jesteś bardzo ruchliwa i nie możesz zbyt długo usiedzieć w miejscu. Sprawiasz wrażenie pewnej siebie, jednak często to tylko wrażenie. Zawsze angażujesz się w to, co robisz.
Jeśli masz na imię Adrian, to zazwyczaj jesteś odważny, dynamiczny i przebojowy. Niezwykle pewny siebie, ale i nie bez powodu. Zazwyczaj bardzo inteligentny i wrażliwy.
Jeśli masz na imię Łukasz, jesteś pracowity, masz nawet skłonność do pracoholizmu. Jesteś wrażliwy na piękno i twórczy. Rozpierasz energią, nie potrafisz usiedzieć w miejscu. Masz wielu przyjaciół, jesteś komunikatywny.
Jeśli będzie e, dwieście wyświetleń, nagrywamy kolejny filmik o imionach. Pa!
Pa!